Cześć, witam na kanale Matma Assistance. Dzisiaj omawiamy temat z klasy czwartej z działu Ułamki zwykłe, ułamek jako wynik dzielenia. W opisie do tego filmiku macie linki do pozostałych filmów z działu Ułamki zwykłe dla klasy czwartej. Słuchajcie, o co chodzi ułamek jako wynik dzielenia? Chodzi o to, że kreska ułamkowa to jest nic innego jak znak dzielenia. Ona po prostu zastępuje znak dzielenia. Czyli ułamek 1 dziewiąta to jest to samo, co 1 podzielić na 9. Prawda? To jest logiczne, no bo 1 dziewiąta oznacza, że bierzemy jedną część z 9, czyli tak jak gdybyśmy 1 dzielili na 9 osób. Tak samo na przykład 7 czwartych to jest 7 podzielić na 4. I odwrotnie, 3 podzielić na 5 to jest inaczej ułamek 3 piąte. 8 podzielić na 6 to jest inaczej ułamek 8 szóstych. Tak samo możemy napisać na przykład 4 podzielić na 4 to jest to samo co ułamek 4 czwarte, czyli 1. Tak samo 6 podzielić na 6 to jest to samo co ułamek 6 szóstych, czyli 1. I teraz, skoro wiemy, że kreska ułamkowa zastępuje nam dzielenie, to przecież możemy to wykorzystać i nauczyć się w łatwy sposób zamieniać ułamki niewłaściwe na liczby mieszane lub liczby naturalne. Bo patrzcie, jak mamy ułamek 9 czwartych, to tak jak mówiłam, to jest to samo, co 9 podzielić na 4. Jak 9 podzielimy na 4, to ile czwórek mieści się w dziewiątce? 2. 2 razy 4 da nam 8 i zostaje jeszcze 1, czyli 1 z 4 zostanie. Czyli jak sobie to przeanalizujemy, to okazuje się, że zamiana ułamków niewłaściwych na liczby mieszane lub naturalne to jest nic innego jak po prostu dzielenie lub dzielenie z resztą. 13 czwartych. Jaka to liczba mieszana? No my wiemy, że 13 czwartych to jest to samo, co 13 podzielić na 4, czyli dzielę. To jest 3, reszta 1, bo 3 razy 4 to 12 i zostaje jeszcze 1 reszty. Czyli 13 czwartych to są, mieliśmy 3 reszta 1, czyli 3 całe i 1 z 4. Mianownik pozostaje cały czas bez zmian. 36 dziewiątych. Jaka to liczba mieszana? To jest to samo, co 36 podzielić na 9, a wynikiem tego dzielenia jest 4. Czyli 36 dziewiątych to jest to samo, co 4, liczba naturalna 4. I teraz dla treningu robimy sobie szybciutko krótkie zadanka. Zamień ułamki na liczby mieszane lub liczby naturalne. 15 drugich. Jaka to liczba mieszana lub liczba naturalna? My wiemy, że to jest to samo, co 15 podzielić na 2. A 15 podzielić na 2 To będzie 7, bo 2 razy 7 daje nam 14, czyli zostaje jeszcze reszta 1. Czyli 15 drugich inaczej możemy zapisać jako 7 całych i 1 druga, tak? Bo wynikiem tego dzielenia było 7 całych reszta 1, czyli mamy 7 całych w liczbie mieszanej, resztę dajemy do licznika, mianownik bez zmian. 27 trzecich. Jaka to liczba naturalna lub liczba mieszana? My wiemy, że to jest to samo, co 27 podzielić na 3, a wynikiem tego dzielenia jest przecież 9, bo 3 razy 9 to 27. Czyli 27 trzecich to jest 9. Takie przykłady można nawet od razu w pamięci sobie policzyć, tak? No 27 podzielić na 3 to 9. Wiemy, że kreska ułamkowa zastępuje dzielenie. 37 czwartych. Jaka to liczba mieszana lub liczba naturalna? My wiemy, że to jest to samo, co 37 podzielić na 4. Czyli na pewno jest to 9 całych. 4 razy 9 daje nam 36, czyli zostaje jeszcze reszta 1. Czyli 37 czwartych to jest 9 całych i reszta 1, czyli resztę do licznika, mianownik bez zmian, 9 całych i 1 czwarta. 175 150. Jaka to jest liczba naturalna lub liczba mieszana? My wiemy, że to jest 175 podzielić na 150. Co z tego wyjdzie? No 150 w 175 zmieści się raz i zostanie reszty 25. Czyli 175 150 to będzie 1 cała i 25 150. My możemy też od razu skrócić, bo uczyliśmy się już w poprzednich odcinkach. Zachęcam do odcinka rozszerzanie i skracanie ułamków. Uczyliśmy się skracać ułamki, więc od razu sobie skróćmy. 170 150 to będzie 1 cała i 25 mamy w liczniku, 150 w mianowniku, czyli na pewno da się to skrócić przez 25. Czyli na górze zostanie jedynka, tak? Licznik podzieliłam przez 25, a na dole będzie szóstka, bo jak 150 podzielę przez 25 też, to mam szóstkę. Dobrze, mam nadzieję, że już wiecie, na czym to polega i robimy sobie kolejne zadanko. Listwę o długości 1 metra podzielono na 5 jednakowych części. Zapisz za pomocą ułamka, jaką długość ma każda część. No skoro 1 metr podzielono na 5 kawałków, to każda część stanowi 1/5 metra.
Wstążkę o długości 7 metrów podzielono na 4 jednakowe części. Zapisz za pomocą ułamka, jaką długość ma każda część. 7 podzielono na 4, czyli po prostu 7 czwartych metra stanowi każda taka część. Tu nie każą nam zamieniać na liczbę mieszaną, ale my sobie dodatkowo obok zamienimy. Gdybyśmy teraz 7 czwarte metra mieli zamienić na liczbę mieszaną, no to przecież to jest to samo co 7 metrów podzielić na 4, czyli to jest to samo co 1 cała i reszta 3. Czyli jak chcemy to w ułamek, to mamy jedną całą i 3 czwarte metra. Płot o długości 10 metrów podzielono na 8 jednakowych części. Zapisz za pomocą ułamka, jaką długość ma każda część. No czyli to jest 10 ósmych, tak? W mianowniku na ilość części. I również dodatkowo my sobie obok przećwiczymy zamianę tego na liczbę mieszaną. My wiemy, że to jest to samo, co 10 podzielić na 8, a wynikiem 10 podzielić na 8 jest 1, reszta 2. Czyli my wiemy, że zamieniając to na liczbę mieszaną mamy 1 cała i 2 ósme. I możemy dodatkowo to skrócić, bo 2 ósme i licznik i mianownik dadzą się podzielić przez 2. Czyli na górze 2 podzielić na 2 da mi 1, 8 podzielić na 2 da mi 4. Czyli 10 ósmych to jest to samo co 1 i 1 czwarta. Sznurek o długości 2 metrów podzielono na 8 jednakowych części. Zapisz za pomocą ułamka, jaką długość ma każda część. 2 ósme metra, bo dwumetrowy kawałek podzielono na 8 części, czyli każda część stanowi 2 ósme metra. Teraz mamy takie zadanko, wyłącz całości z ułamków. 13 trzecich. No to jest to samo, co 13 podzielić na 3, czyli ile razy się zmieści? Na pewno 4 całe, bo 4 razy 3 daje nam 12 i zostaje 1 reszty i mianownik bez zmian. 17 drugich. Ile razy dwójka zmieści się w 17? Na pewno 8 całych, bo 2 razy 8 to 16 i zostanie 1 reszty, mianownik bez zmian. 14 trzecich. Ile razy trójka się zmieści? No na pewno 4 razy, bo 4 razy 3 daje nam 12, czyli do 14 zostanie 2 reszty, mianownik bez zmian. 30 czwartych, no na pewno 7 całych, bo 4 razy 7 da nam 28, czyli do 30 zostanie jeszcze 2 i mianownik bez zmian. 14 piątych. Tu jeszcze wrócę do poprzedniego. Widzicie, że 7 i 2 czwarte też moglibyście od razu zapisać jako 7 i 1 druga po skróceniu, tak? Po skróceniu przez 2. 14 piątych, no to na pewno będzie 2 całe, bo 2 razy 5 da nam 10, 3 razy się nie zmieści, bo 3 razy 5 dałoby 15, a my mamy 14. Czyli 2 razy 5 daje 10 i zostaje 4, mianownik bez zmian. 27 siódmych, na pewno 3 razy, bo 3 razy 7 daje nam 21 i do 27 to jest reszta 6, mianownik bez zmian. 19 trzecich, 6, bo 3 razy 6 daje 18, czyli do 19 brakuje nam jeszcze 1, mianownik bez zmian. 63 dziesiątych. Na pewno 6 razy dziesiątka mieści się w 60. Czyli 6 razy 10 to jest 60, zostaje nam trójka, mianownik bez zmian. 103 drugie. Na pewno 51 razy, bo 51 razy 2 da nam 102, do 103 to jest jeszcze reszta 1, mianownik bez zmian. 57 szóstych, to myślę, że to będzie 9 i 6 razy 9 to jest 54, czyli do 57 brakuje jeszcze 3, mianownik bez zmian. I jeszcze jedno zadanko dla treningu w dzisiejszym odcinku. 17 trzecich to ile całych reszty ile? No na pewno 5 całych, bo 3 razy 5 to jest 15 i do 17 brakuje 2 i dwie reszty. Czyli 17 trzecich to jest tak jak się uczyliśmy wcześniej, 5 całych, reszta do licznika, mianownik bez zmian. 19 podzielić na 2, na pewno jest 9, 2 razy 9 jest 18, a więc reszta jest 1. Czyli 19 podzielić na 2 to jest 9 całych i 1 druga. 35 podzielić na 7 to jest 5, reszta 0, bo 5 razy 7 to przecież 35, czyli 35 siódmych to jest po prostu 5. 50 podzielić na 8 To na pewno jest 6. 6 razy 8 to 48, a więc do 50 reszta 2. Czyli 50 ósmych to jest inaczej 6 i 2 ósme. 21 podzielić na 4 to jest 5. 5 razy 4 to 20, więc reszta 1. Czyli 21 czwartych to jest 5 całych i 1 czwarta. Tak? Piątka bierze się, że 5 całych, reszta do licznika, mianownik bez zmian. 65 podzielić na 10 to jest 6. 6 razy 10 to 60, więc reszta to 5. 65 dziesiątych to było 6 całych, więc jest 6 całych, reszta była 5, więc 5 z 10. Już nie we wszystkich przypadkach skracaliśmy, ale tu jeszcze pokażemy, że można to od razu skrócić, że to jest 6 i tu licznik i mianownik da się podzielić przez 5, czyli na górze będzie jedna, a tu druga. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek, w którym omawialiśmy temat z klasy czwartej, ułamek jako wynik dzielenia. Zapraszam na moje pozostałe odcinki. Zwróćcie uwagę, że na moim kanale macie playlisty do wszystkich poszczególnych działów z różnych klas, więc jeśli akurat w danym momencie omawiacie dany dział w szkole, tak jak teraz na przykład macie ułamki zwykłe, to wystarczy, że odpalicie sobie na moim kanale playlistę o nazwie Ułamki zwykłe klasa czwarta szkoły podstawowej. Tam macie wszystkie filmiki o ułamkach zwykłych, wszystkie tematy. Dzięki i do usłyszenia.